Chciałem coś opowiedzieć, ale to jest tak pięknie, że straciłem wątek. Tak, w pięknych okolicznościach przyrody odreagowuje los. Najpierw jedni znajomi, z którymi miałem jechać, musieli odwołać, później drudzy, inni. Później się skomplikowała sprawa z pociągiem. Na koniec okazało się, że pogoda nie jest aż tak atrakcyjna, jak miała być. No ale nie ma co zrzędzić, trzeba jechać.
Tu gdzieś ma być powstańcza mogiła. Aha. Z powstania styczniowego. Jadę ją zobaczyć. No chyba dojechałem. Oto i ona. No tu jest jeszcze nawet jakaś informacja. Sobie zaraz poczytam. No z informacji, którą tu zasięgnąłem, wynika, że tu jest pochowanych 20 młodych mężczyzn, a w okolicy odbywało się dość dużo walk powstania styczniowego. Zresztą często się zdarzają tutaj mogiły z tego okresu, co potwierdza tylko tą informację. Pięknie jest. Co prawda miało być lepsze słońce, ale ja lubię taką pogodę. Nawet musiałem zdjąć kurtkę, mimo że nie jest jakoś specjalnie gorąco. Co prawda termometr pokazuje 17 stopni, ale na rowerze odczuwalna jest dużo niższa, ale jest bardzo przyjemnie. No plan był taki: pojechać do Augustowa albo nawet Suwałk. Miało pięknie świecić słońce i w dwa, a jeśli Suwałk to 3 dni dojechać do Białegostoku. No ale nagle się okazało, że prowodyrze tego pomysłu nie mogą. Zmodyfikowałem troszkę trasę i okazało się, nagle się napatoczył jakiś chętny z pytaniem, czy nie mam pomysłu, gdzie by pojechać tak pięknie zapowiadający się weekend. Pomysł miałem, pomysł się spodobał i mniej więcej na 12 godzin przed podróżą się okazało, że no, coś się wydarzyło. No, wydarzyło się tyle, że mam jechać sam. Do tego doszło no jednak dużo zmęczenia, wyczerpujący tydzień. Jak wspominałem w poprzednim filmie, mam nową pracę. Trochę się muszę starać. No i wykorzystałem to, żeby po prostu bardzo rano nie wstawać. Więc zmodyfikowałem trasę, ale w końcu się wybrałem. Także zobaczcie, jak jest pięknie. No po prostu niesamowicie.
Spokojnego nie znam dnia, na czczo spalam pety dwa i herbaty tak jak trza nie posłodzę. Po asfalcie czy przez piach, gładko czy po kocich łbach, taki mi się trafił fach, życie w drodze. Uciekają rzędy drzew, twarz mi chłodzi wiatru wiew, świat uśmiecha się, psia krew bałamutnie. A ja biorę gaz pod but, raz na objazd, raz na skrót, byle dalej, byle w przód. Absolutnie, absolutnie, fa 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 ra fa fa. Fa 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 ra fa fa. Byle dalej, byle w przód. Absolutnie. No a gdyby kiedy kto zadał mi pytanie to, co mnie nocą razy sto ze snu budzi. Gdybym miał powiedzieć wam, dokąd gonię, dokąd gnam, ja odpowiedź jedną mam, gnam do ludzi. Raz na objazd, raz na skrót, bo choć się trafia wśród ludzi często nieźli trud, nie. Choć mnie nieraz wkurzą i zdrowo mi napsują krwi, w sumie z nimi fajnie mi. Absolutnie, absolutnie. Fa, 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 ra, fa, fa. Fa, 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 ra, fa, fa. W sumie z ludźmi fajnie mi. Absolutnie. Więc gdy masz pan z życiem kram, taką panu radę dam. Gnaj do ludzi, tylko tam pańska meta. Gnaj pan do nich jeszcze dziś, im poświęcaj każdą myśl. Czyś pan szofer, panie, czyś pan poeta. Raz na objazd, raz na skrót, bo choć się trafiają wśród ludzi często nieźli trud, nie. Choć cię nieraz wkurzą fest, choć rozzłoszczą cię do łez, w sumie z nimi fajnie jest. Absolutnie, absolutnie. Fa, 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 ra, fa, fa. Fa, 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 ra, fa, fa. W sumie z ludźmi fajnie jest. Absolutnie. Absolutnie. Absolutnie.
Absolutnie.
Z tabliczek, które odnalazłem przy drodze, no nie to, żebym ich jakoś szukał specjalnie, no ale były. Dowiedziałem się, że jadę przynajmniej fragmentem Bobrowego Szlaku. Nie wiedziałem, że to jest taki szlak. No więc jakby ktoś chciał w takich okolicznościach przyrody pojeździć, no oczywiście w zależności od pory roku, ta przyroda ma swoje uroki o każdej, tylko troszkę inne. No to sobie pogooglajcie za Bobrowym Szlakiem.